W twoim wnętrzu, nawet pośród codziennego zgiełku, szepcze pewien głos, zadając pytanie, czy to już wszystko?
Hello there and welcome to Project. You know, in a previous video, I talked
Nie mam na myśli niepohamowanych ambicji ani gorączkowej pogoni za czymś więcej, lecz ciche echo, które podważa, czy życie, którym żyjesz, jest tym, do którego zostałeś przeznaczony. Większość ludzi ten głos zagłusza, przykrywając go wymówkami, rutyną, lękiem, ale ty, ty wciąż go słyszysz i dlatego właśnie dziś tu jesteś.
about what it was.
Przeżyłem na tej ziemi blisko dziewięćdziesiąt lat, a najważniejsze odkrycie, które przynosi zmiany wykraczające poza ludzkie oczekiwania, nie tkwi w żadnej nowej księdze czy tajemniczej formule, lecz w najbardziej ignorowanym przez nas wszystkich miejscu, w nieskończonym, niezbadanym krajobrazie twojego własnego umysłu.
And I was pointing out that
I dziś poprowadzę cię przez ten teren. Pozwól, że wprowadzę cię w sedno czegoś, czego większość ludzi nigdy przez całe życie nie dostrzega, a co nazywam tajnym gubernatorem.
area was that invisible line
Przypomnij sobie, kiedy ostatnio zaskoczyła cię twoja własna reakcja. Być może straciłeś panowanie nad sobą w sposób, którego obiecałeś sobie nigdy więcej nie powtórzyć. Albo w pracy miałeś genialny pomysł, ale wewnętrzny głos wyszeptał: lepiej się nie odzywaj, to nie twoja bajka. Albo spoglądasz na swoje konto bankowe i czujesz ten dreszcz, po którym następuje myśl: po prostu nie jestem dobry w zarządzaniu pieniędzmi.
area that you're not familiar with.
To, co dzieje się w takich chwilach, nie jest przypadkiem ani pechem, lecz doskonałym i bezlitosnym działaniem twojego wewnętrznego gubernatora, twojej autoidentyfikacji. To nie jest zwykły sposób myślenia, to fundament, kompletny projekt architektoniczny twojego istnienia. Wszystko w twoim życiu, od najprostszych nawyków po najbardziej złożone rezultaty, jest w idealnej zgodności z tym obrazem, który nosisz w sobie, głęboko wyrytym w twojej podświadomości.
Now, there's all kinds of things you're not familiar with, and they don't
Dlatego próba zmiany samych działań bez zmiany formy jest jak budowanie drapacza chmur na piaskowych fundamentach. Może to nawet wydawać się, że działa przez jakiś czas, ale pierwsza silna burza wszystko obali, wracając do pierwotnego poziomu. Podam przykład, który dotyczy niemal każdego. Pieniądze. Dlaczego zarabiasz dokładnie tyle, ile zarabiasz? Bądźmy brutalnie szczerzy.
don't go there.
Możesz obwiniać firmę, szefa, gospodarkę, rząd, ale powiem ci prawdę, której nikt inny nie ma odwagi powiedzieć.
Um,
Twoja obecna pensja jest dokładnym matematycznym wyrazem wartości, którą w głębi duszy uważasz, że zasługujesz. Twoja podświadomość, gdzie żyje ta autoidentyfikacja, To mechanizm o nieskończonej precyzji, który pracuje dzień i noc, aby utrzymać spójność. Jeśli w twoim wewnętrznym świecie twoja tożsamość to ktoś, kto jest wart trzydzieści złotych za godzinę, ale przez szczęśliwy zbieg okoliczności zaczynasz zarabiać sześćdziesiąt, twój umysł wpadnie w panikę, to dysonans poznawczy i zrobi wszystko, absolutnie wszystko, aby skorygować ten błąd.
Of portrayal, all these programs
Możesz zacząć się spóźniać, tworzyć niepotrzebne konflikty, chorować, a nawet sabotować ważny projekt. Wszystko po to, aby rzeczywistość zewnętrzna ponownie zrównała się z twoją wewnętrzną prawdą. Umysł woli bolesną prawdę od komfortowego kłamstwa, które przeczy jego głębokiej tożsamości.
I don't know how to do it. I have no desire.
To dotyczy wszystkiego. W związkach będziesz przyciągać i tolerować traktowanie zgodne z miłością i szacunkiem, jakie czujesz do siebie. Jeśli w głębi duszy czujesz się niegodny bezwarunkowej miłości, znajdziesz ludzi, którzy potwierdzą to przekonanie. W zdrowiu twoje ciało jest fizycznym wyrazem twojego umysłu, chroniczny stres, negatywność, skrywana złość. To wszystko jest oznaką konfliktu autoidentyfikacji, a ciało choruje, aby odzwierciedlić ten wewnętrzny stan.
Um, so I'm not taking it there. So even the thought of it,
Ty nie chorujesz. Twoje ciało manifestuje chorobę, która już istnieje jako obraz w twoim umyśle. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak ta przeklęta rzecz się tworzy. Jest budowana cegła po cegle przez każdą powtarzaną myśl, każde przekonanie, które przyjmujesz od innych, rodziców, nauczycieli, przyjaciół i każde doświadczenie, które interpretujesz w określony sposób.
was not comfortable with the idea of going up on talking.
Kiedy byłeś dzieckiem i dostałeś niską ocenę w szkole, a ktoś powiedział: ach, on nie jest dobry z matematyki. Mogło to stać się cegiełką. Kiedy próbowałeś czegoś nowego i zawiodłeś i zdecydowałeś, nie jestem typem, który to potrafi, to postawiło kolejną cegiełkę. Przez dziesięciolecia zbudowałeś niewidzialne więzienie o tak grubych ścianach, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, że w nim jesteś. Po prostu akceptujesz, że świat jest wielkości twojej celi.
So I made up my mind what I
Ale oto najbardziej rewolucyjna wiadomość, jaką dziś usłyszysz.
and
Jeśli autoidentyfikacja może być zbudowana, może też być przebudowana. Nie jesteś ofiarą swojej przeszłości, jesteś architektem swojej przyszłości. Pierwszy i najważniejszy krok to uświadomienie sobie tego. Zacznij obserwować swoje myśli i reakcje jak naukowiec obserwujący eksperyment, bez osądzania, tylko z ciekawością. Kiedy złapiesz się na mówieniu „nie mogę”, zapytaj siebie, kim jest to ja, które nie może?
taught one of the greatest speakers, in my opinion, that ever lived.
Czy to absolutna prawda, czy tylko stare nagranie, które się odtwarza?
Praca zaczyna się właśnie tam, w czujności, w odmowie akceptowania starych ograniczeń jako niezmiennych prawd. Musisz zacząć widzieć siebie na ekranie swojego umysłu nie takim, jakim jesteś, ale takim, jakim zdecydowałeś się stać. Wizualizuj siebie z krystaliczną jasnością, działającego z pewnością, której pragniesz, podejmującego mądre decyzje finansowe, do których dążysz, zachowującego spokojne opanowanie, które podziwiasz.
Sinatra.
Początkowo będzie to wydawało się sztuczne, będzie to wyglądało jak teatr, twój świadomy umysł będzie krzyczał, że to kłamstwo, ale to właśnie wtedy dzieje się magia, ponieważ konsekwentne powtarzanie tego nowego obrazu, naładowane emocjami i przekonaniem, zacznie wysyłać nową wiadomość do twojej podświadomości i powoli, cegła po cegle, stara struktura zacznie się rozpadać, a nowy fundament szerszy, silniejszy i bardziej zgodny z twoją wrodzoną wielkością zostanie wzniesiony.
Is how to become very comfortable with Rogers.
Nie oszukujesz siebie, wreszcie korygujesz błąd, ponownie łączysz się z tym, kim naprawdę byłeś, zanim świat powiedział ci, kim powinieneś być. A kiedy ten nowy projekt zostanie wyryty w twojej istocie, twoja zewnętrzna rzeczywistość nie będzie miała innego wyboru, jak tylko podążać za nowym planem.
It doesn't, it doesn't scare you.
Teraz, gdy rozumiesz istnienie tego gubernatora, tej autoidentyfikacji, która cicho kieruje twoim losem, naturalnie pojawia się pytanie, jak to zmienić? Jak przeprogramować coś, co jest tak głęboko zakorzenione? I właśnie tutaj, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, docieramy do sedna całego praktycznego procesu. Nie przedstawię ci teorii, lecz podam dokładną metodologię, której użyłem, aby wydostać się z miejsca ograniczeń i niedostatku do świata nieskończonych możliwości.
About citizens of citizens of how
To, co nazywam mentalnym przyzwyczajeniem. Pozwól, że przeniosę cię z powrotem do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Miałem dwadzieścia sześć lat. Byłem strażakiem w Kanadzie, a moje życie było zwyczajne. Zarabiałem czterdzieści osiem tysięcy złotych rocznie. Kwota, która nawet wtedy nie była niczym szczególnym.
really help you.
Moja autoidentyfikacja była obrazem człowieka, który ciężko pracuje, ale nie jest przeznaczony do wielkiego bogactwa ani nadzwyczajnego życia.
And then understand
Mój wewnętrzny gubernator był ustawiony na przeciętność, a potem człowiek o imieniu Raymond Dio Anelli włożył mi w ręce książkę Myśl i bogać się Napoleona Hilla. Wziąłem tę książkę i szczerze mówiąc, prawie nic nie rozumiałem. Słowa wydawały się unosić na stronie.
help them.
Koncepcje były dla mnie obce, jednak coś we mnie szeptało, że coś tam jest.
And your only objective is going on
I podjąłem decyzję, która wszystko zmieniła. Postanowiłem, że nawet bez rozumienia będę to robił, będę działał.
I właśnie w tym tkwi sekret, który umyka dziewięćdziesięciu dziewięciu procentom ludzi. Szukają zrozumienia przed działaniem. Chcą, aby wszystko miało sens w ich świadomym i racjonalnym umyśle, zanim zrobią pierwszy krok. A ja jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że to jeden z największych błędów, jakie możesz popełnić.
To help them understand that they can take this information
Prawdziwa wiara, ta niezachwiana pewność, którą widzisz u wielkich twórców, nie jest tym, co poprzedza działanie, to jest to, co następuje po działaniu. To jest jego rezultat. Zacząłem codziennie czytać tę książkę. Nie było to przypadkowe czytanie, był to rytuał, zobowiązanie. I podczas czytania rozpoczynałem równoległą, o wiele ważniejszą pracę. Zaczynałem widzieć siebie inaczej. W ciszy mojego umysłu tworzyłem obrazy.
like that. You know what?
Nie byłem strażakiem zarabiającym czterdzieści osiem tysięcy złotych rocznie, który wyobraża sobie bycie bogatym, nie.
Not sure about
W moim umyśle byłem już człowiekiem sukcesu. Widziałem siebie wygłaszającego przemówienia przed tłumami, podejmowałem ważne decyzje biznesowe. Widziałem siebie z wolnością finansową, która pozwalała mi żyć jak chciałem. Czułem fakturę drogich ubrań, poczucie pewności siebie wchodząc do pokoju, spokój ducha wiedząc, że wszystkie moje rachunki są zapłacone i zostaje znacznie, znacznie więcej.
because you're afraid of what they You're afraid.
Początkowo było to dziwne, niewygodne. Mój świadomy umysł, ta logiczna część, krzyczał: to kłamstwo, jesteś strażakiem, przestań z tymi bzdurami. Ale ja kontynuowałem. Dlaczego? Ponieważ się przyzwyczajałem, tworzyłem nowy nawyk mentalny. Twój podświadomy umysł jest niesamowicie potężnym, ale także niesamowicie dosłownym sługą.
Laugh. But if you're not thinking of you and you
Nie dyskutuje, nie argumentuje, po prostu akceptuje jako absolutną prawdę to, co mu przedstawiasz z konsekwentnym powtarzaniem i wystarczającym ładunkiem emocjonalnym. To jak mycie zębów. Za pierwszym razem, gdy myłeś zęby, było to dziwne, być może nawet ci się nie podobało, ale powtarzałeś to codziennie i teraz jest to coś, co robisz niemal automatycznie. Twój podświadomy umysł zaakceptował to jako wzorzec.
sense, and you have a sincere desire to teach
Mentalne przyzwyczajanie to szczotkowanie duszy, to codzienna praktyka instalowania nowego oprogramowania w sprzęcie twojej świadomości. Nie musisz wierzyć na początku. Wystarczy, że masz dyscyplinę udawania, działania tak jakby. Jeśli chcesz być pewny siebie, zacznij zachowywać się jak osoba pewna siebie. Chodź tak, jakby chodziła. Mów tak, jakby mówiła. Oddychaj tak, jakby oddychała. Ramiona do tyłu, głos stanowczy, spojrzenie stabilne.
they can overcome the fear.
Te fizyczne działania wysyłają potężny sygnał z powrotem do twojego mózgu.
Now that is
Patrz, działamy jak ktoś pewny siebie, więc musimy być pewni siebie. I powoli twój podświadomy umysł zaczyna przyswajać te informacje i rekonfigurować twoją autoidentyfikację, aby zrównać się z tym nowym zachowaniem.
To proces jednocześnie od wewnątrz na zewnątrz i od zewnątrz do wewnątrz. Tworzysz obraz w sposób żywy w swoim wewnętrznym świecie i wspierasz ten obraz spójnymi działaniami w świecie zewnętrznym, a emocje to paliwo, które to wszystko przyspiesza. Nie wystarczy tylko mechanicznie wizualizować, musisz to poczuć. Kiedy widzisz siebie osiągającego ten cel, jakie są to emocje? Czy to przytłaczająca radość, głębokie poczucie spokoju, intensywna duma? Poczuj to teraz. Zanurz się w tym uczuciu. To właśnie ta kombinacja jasnego obrazu, stałego powtarzania i wibracyjnych emocji sprawia, że podświadomość porzuca stare nagrania i przyjmuje nowy program jako operacyjną prawdę. To nie jest pozytywne myślenie, to jest inżynieria mentalna. Pozytywne myślenie to, gdy mówisz uda się, podczas gdy w głębi duszy wierzysz, że się nie uda. Mentalne przyzwyczajanie to, gdy poprzez zdyscyplinowane powtarzanie sprawiasz, że przekonanie uda się staje się twoją fundamentalną prawdą, wymazując wątpliwości. To różnica między kibicowaniem a budowaniem. Ja nie kibicowałem, żeby wydostać się z tamtego życia. Ja dosłownie zbudowałem nowy umysł, a za nim poszło nowe życie. To praca. To najważniejsza praca, jaką wykonasz i zaczyna się dziś, w ciszy twojego pokoju, od pięciu minut odwagi, aby zobaczyć i poczuć wersję siebie, której świat jeszcze nie zna, ale która pragnie się narodzić. Teraz muszę cię zabrać na kolejny szczebel, do zrozumienia, które połączy wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, i pokażę dokładny mechanizm, dzięki któremu twój wewnętrzny świat staje się twoim światem zewnętrznym. To nie jest filozofia, to fizyka. To najbardziej fundamentalne prawo rządzące całym stworzeniem i jest ono znane jako prawo ciągłej transmutacji energii. Ta nazwa może wydawać się skomplikowana, ale sama koncepcja jest najpiękniejszą i najpotężniejszą rzeczą, jaką przyswoisz. Wszystko we wszechświecie, absolutnie wszystko, to energia wibrująca na różnych częstotliwościach. Krzesło, na którym siedzisz, pieniądze na twoim koncie, samochód, którym jeździsz, ciało, w którym mieszkasz. Wszystko to było u swojego zarania czystą, nieobjawioną energią, płynącą w polu nieskończonego potencjału. I ta energia ma wrodzoną tendencję, boską przymus. Musi stać się czymś, musi przyjąć formę. A portalem, tyglem, w którym ta amorficzna energia nabiera kształtu, jest twoja świadomość. Twój umysł to warsztat, w którym niewidzialne staje się widzialne. Pomyśl o największym architekcie na świecie. Nie zaczyna on budowy od kupowania cementu i cegieł. Zaczyna od idei, jasnego, szczegółowego obrazu w swoim umyśle. Rysuje plany, tworzy wirtualne modele, widzi ukończony budynek, zanim pierwsza łopata dotknie ziemi. Ten wspaniały budynek z setkami ton Betonu i stali istniał najpierw jako częstotliwość energii w umyśle architekta. Twoje życie działa dokładnie w ten sam sposób. Jesteś architektem swojej rzeczywistości. Wszystko, co dziś widzisz wokół siebie, było kiedyś nasionem zasianym na ekranie twojego umysłu. Rzeczy dobre i te, które uważasz za złe, dobrobyt i niedostatek, harmonijne i konfliktowe relacje.
Let me respond, your
Wszystko przeszło przez ten sam portal. Kluczowe pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: co pozwalam, aby dziś przechodziło przez ten portal? Jakie nasiona sadzę w ogrodzie mojego umysłu? Wielu żyje jak ofiary, wierząc, że rzeczywistość jest czymś stałym, niezmiennym, co po prostu im się przydarza. Patrzą na puste konto bankowe jako na konkretny fakt, na diagnozę zdrowotną jako na wyrok. Ale ja jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że to jest jak patrzenie na gotowy budynek i wierzenie, że zawsze tam był, nigdy nie biorąc pod uwagę architekta i planu, który go stworzył.
was not the idea of going to public.
Chcesz zmienić budynek? Musisz wrócić do deski kreślarskiej, musisz zmienić plan, musisz zmienić obrazy, które z uporem i jasnością zamieszkują twój wewnętrzny świat. To tutaj mentalne przyzwyczajanie, o którym mówiliśmy, znajduje swój najwyższy cel.
So I made up my mind that I would.
Kiedy siedzisz w ciszy i wizualizujesz z bogactwem szczegółów scenę swojego sukcesu, nie jako odległe marzenie, ale jako już przeżytą rzeczywistość, w rzeczywistości przekazujesz wszechświatowi bardzo konkretne zamówienie.
And
Dostrajasz swoją częstotliwość energetyczną do częstotliwości tego, czego pragniesz. Dosłownie przyciągasz i kształtujesz amorficzną energię, aby skondensowała się w formę twojej wizji. Jeśli potrafisz wyraźnie zobaczyć na ekranie swojego umysłu prosperujący biznes z zadowolonymi klientami i obfitym przepływem gotówki, wszechświat nie ma innego wyboru, jak tylko zorganizować ludzi, okoliczności i możliwości, aby zmaterializować ten obraz.
you are one of the greatest speakers, in my opinion, that ever
To prawo, tak niezawodne jak prawo grawitacji. Grawitacja nie pyta, czy w nią wierzysz, ona po prostu działa. Jeśli wyskoczysz z budynku, spadniesz. Podobnie jeśli utrzymasz jasny i uporczywy obraz w swoim umyśle, on się zmaterializuje.
a public speaker we all go.
Pytanie nigdy nie brzmi, czy prawo działa. Jedyne pytanie to, czy masz dyscyplinę i jasność, aby utrzymać ten obraz, nawet gdy zewnętrzne dowody jeszcze go nie odzwierciedlają. Ponieważ właśnie tam większość ludzi napotyka trudności, wizualizują przez tydzień, nie widzą dramatycznych zmian i poddają się, mówiąc, to dla mnie nie działa.
Są jak osoba, która sadzi żołądź i następnego dnia kopie ziemię, aby zobaczyć, dlaczego drzewo jeszcze nie wyrosło.
We become very comfortable with our
Musisz zrozumieć koncepcję ciąży. Wszystko w naturze ma okres inkubacji. Dziecko rozwija się dziewięć miesięcy, nasiono potrzebuje tygodni, aby wykiełkować. Materializacja twoich mentalnych obrazów również ma okres inkubacji. W tym okresie twoja wiara jest testowana, twoje przekonanie jest udoskonalane, a twoim zadaniem jest kontynuowanie podlewania nasiona wizualizacją i emocją spełnienia, ufając, że pod ziemią, niewidzialny dla twoich oczu, potężny system korzeni rozszerza się, przygotowując się do przebicia powierzchni z nieodwracalną siłą.
The other thing that to scare you, become comfortable with
Twój umysł nie jest pasywnym miejscem, do którego uciekasz od rzeczywistości. Twój umysł jest pierwotną rzeczywistością. Świat materialny to jedynie odbicie, opóźnione echo tego, co już wydarzyło się w duchowym świecie twoich idei i przekonań.
means do not simply think of what you then think of how
Kiedy naprawdę to zrozumiesz, rozpacz zniknie, lęk straci swoją moc, ponieważ przestaniesz walczyć z objawami, rachunkiem do zapłacenia, problemem w związku, chorobą i zaczniesz pracować nad przyczyną, która zawsze, zawsze tkwi w niewidzialnym świecie twojej świadomości. Przestajesz być strażakiem gaszącym pożary, a stajesz się architektem, budującym ognioodporny pałac. I od dziś każda myśl, każdy obraz, każde uczucie osiągnięcia, które pielęgnujesz w swoim umyśle, nie będzie już tylko pozytywnym myśleniem.
really of, and then understand
Będzie to akt czystego tworzenia. Dosłownie będziesz kształtować swoją przyszłość najpotężniejszymi narzędziami, jakie istnieją, swoją wyobraźnią i swoją niezachwianą wiarą w prawo, które nigdy przenigdy nie zawodzi. Teraz dochodzimy do najważniejszego punktu ze wszystkich. Wielki błąd, fundamentalne nieporozumienie, które paraliżuje ludzki postęp i więzi ludzi w cyklach frustracji, to błędna identyfikacja, to przekonanie, że jesteś swoimi okolicznościami. Pozwól mi to powiedzieć z jasnością, która nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Nie jesteś swoim ciałem, nie jesteś swoim imieniem, nie jesteś swoją pracą, nie jesteś kwotą, którą masz na koncie bankowym. To są rzeczy, które posiadasz, to są warunki, których doświadczasz. Prawdziwe ty, fundamentalna esencja twojego bytu, jest czymś nieskończenie większym, potężniejszym i wiecznym. Jesteś istotą duchową przeżywającą ludzkie doświadczenie, a nie istotą ludzką próbującą przeżyć duchowe doświadczenie. To nie jest rozróżnienie semantyczne, to klucz, który wyzwala cię z wszelkiej narzuconej sobie niewoli.
Pomyśl o języku, którego używasz. Nigdy nie mówisz jestem ręką, mówisz moja ręka. Jeśli boli cię ręka, nie krzyczysz jestem bólem, mówisz boli mnie ręka. Jesteś właścicielem ręki. Podobnie mówisz mój samochód, mój dom, moja praca, moje imię. To ja, to mnie. Jest posiadaczem. Jest obserwatorem. Jest świadomością, która tymczasowo zamieszkuje ten fizyczny pojazd, który nazywasz ciałem. Kiedy popełniasz błąd, stapiając się z rzeczami, które posiadasz, zmniejszasz się do ich rozmiarów. Jeśli mówisz jestem bankrutem, bo biznes upadł, zmniejszasz swoją nieskończoną tożsamość, aby zmieściła się w porażce tego biznesu. Jeśli mówisz jestem chory, no bo otrzymałeś diagnozę, definiujesz się przez chorobę. W momencie, gdy to robisz, oddajesz całą swoją moc, stajesz się ofiarą warunku. Ale kiedy dokonasz korekty, kiedy powiesz doświadczam niepowodzenia finansowego lub w moim ciele jest pewien stan zdrowia, dzieje się coś magicznego. Moc wraca do ciebie. Prawdziwe ty, istota duchowa, pozostaje nienaruszone, odporne i nieskończenie zdolne do zmiany, uzdrowienia lub przekształcenia tego, co posiadasz. Siadasz za kierownicą. Nie jesteś zepsutym samochodem na poboczu, jesteś kierowcą, który może go naprawić, wezwać lawetę lub po prostu wyjść i poszukać nowego pojazdu. Ta zmiana perspektywy jest najbardziej transformującą, jakiej możesz doświadczyć. Zastosujmy to do największych lęków, które nas prześladują. Lęk przed niedostatkiem. Ludzie patrzą na puste konto i myślą, jestem biedny. To katastrofalne kłamstwo. Prawda jest taka, w tej chwili mam mało zasobów finansowych. To ja, które je posiada, nie jest biedne. To ja to czysta. Potencjał. To ja to to samo, które może generować pomysły, tworzyć wartość, oferować usługi, uczyć się nowych umiejętności i w konsekwencji zmienić sytuację finansową. Bieda to nie to, kim jesteś, to okoliczność, w której tymczasowo przebywasz, a okoliczności można zmienić, gdy tożsamość, która nimi zarządza, przypomni sobie swoją moc. To samo dotyczy związków. Jeśli ktoś cię odrzuca lub źle traktuje, tendencja jest taka, aby pomyśleć, jestem niepożądany. Natychmiast autoidentyfikacja zostaje uszkodzona i zaczynasz przyciągać więcej sytuacji, które potwierdzają tę fałszywą tożsamość. Prawda jest taka, doświadczam trudnego związku z osobą, która nie potrafi dostrzec mojej wartości. Centralne ja pozostaje wartościowe, godne miłości i szacunku. Z tego miejsca mocy możesz wybrać ustalenie granic, komunikowanie się w inny sposób lub po prostu iść dalej, wiedząc, że twoja wartość jest wewnętrzna i niepodlegająca.
Negocjacjom. Twoje ciało jest najcenniejszym pojazdem, jaki posiadasz. To wspaniały instrument, przez który twoje duchowe ja współdziała ze światem materialnym, ale ty nie jesteś nim. Ono starzeje się, choruje, zmienia się. Ty, które je zamieszkujesz, nie starzeje się, nie choruje i jest wieczne. Kiedy przestajesz identyfikować się z każdym bólem, każdą zmarszczką, każdym fizycznym ograniczeniem, możesz zacząć dbać o swoje ciało z miłością i szacunkiem, jaki muzyk poświęca swojemu najcenniejszemu instrumentowi, bez obawy, że jeśli instrument zostanie uszkodzony, muzyk przestanie istnieć. To jest podstawa wszelkiej prawdziwej samooceny. Samooceny nie można budować na ruchomych piaskach zewnętrznych okoliczności. Jeśli będę miał milion złotych, wtedy będę wartościowy. Jeśli będę miał idealne ciało, wtedy będę godny miłości. To pułapka. Prawdziwa, niezachwiana samoocena pochodzi z bezwarunkowego uznania, że twoje istotne ja, duchowa istota, którą jesteś, jest już kompletne, już doskonałe i już nieskończenie potężne. Warunki zewnętrzne są tylko odzwierciedleniem tego, na ile ty, świadomie lub nieświadomie, w to wierzysz. Kiedy zasiadasz do swojego mentalnego przyzwyczajania, do swojej wizualizacji, nie próbujesz stworzyć czegoś z niczego. W rzeczywistości dostrajasz się do prawdy o tym, kim już jesteś. Pozwalasz, aby twoja zewnętrzna rzeczywistość dostosowała się do majestatu twojej wewnętrznej rzeczywistości. Przypominasz swojemu wewnętrznemu gubernatorowi o twojej prawdziwej tożsamości. Z tego miejsca działanie nie rodzi się z rozpaczy czy braku, lecz z przepełnionej twórczej ekspresji. Działasz nie po to, by stać się kimś, ale dlatego, że jesteś kimś, współtwórcą wszechświata, dzieckiem nieskończoności, tymczasowo zamieszkującym ciało z boską mocą kształtowania materii poprzez świadomość. Pamiętaj o tym i od dziś obserwuj swój język. Za każdym razem, gdy złapiesz się na mówieniu „jestem” coś ograniczającego, zatrzymaj się i przeformułuj. Powiedz mam lub doświadczam. Ten prosty akt językowy będzie stałym przypomnieniem, kim naprawdę jesteś i bardziej niż jakakolwiek inna technika połączy cię z nieograniczoną mocą, która zawsze była twoim prawem z urodzenia. Zatem, gdybym mógł skondensować wszystko, czym dziś się podzieliliśmy, w jedną prawdę, w nasiono, z którego wszystko inne rozkwita, byłoby to: Nie jesteś produktem swojego otoczenia, jesteś jego architektem. Każde ograniczenie, którego doświadczasz, każdy triumf, który świętujesz, został najpierw na pewnym poziomie zatwierdzony przez obraz, który nosisz w sobie. Największa praca twojego życia zatem nie polega na podbijaniu świata na zewnątrz, lecz na przerysowywaniu głównego projektu w twoim wnętrzu. To cicha i zdyscyplinowana praca polegająca na odzyskaniu kontroli nad najpotężniejszym narzędziem, jakie posiadasz, twoim własnym umysłem. Ta podróż ponownego odkrywania swojego nieskończonego ja jest najważniejszą, jaką odbędziesz, a najlepszą wiadomością jest to, że nie musisz jej odbywać sam. W następnym filmie, który pojawi się teraz na twoim ekranie, wejdziemy na kolejny istotny szczebel tej ewolucyjnej drabiny. Przekażę ci konkretny proces, pięciominutowe ćwiczenie, które sam stosowałem przez dziesięciolecia, aby pomóc ci opanować sztukę świadomego i celowego przeprogramowania swojego umysłu. Będzie to praktyczny i decydujący krok, abyś stał się jeszcze potężniejszą, mądrzejszą i bardziej spełnioną wersją tego, kim naprawdę jesteś. Głęboko dziękuję za twój czas i za twoją odwagę, aby szukać więcej. Będę tam w następnym filmie, czekając na ciebie. Do zobaczenia.